Że to ty masz dosyć mnie? O stary. Mocne słowa jak na typa, który ubiera się tylko na czarno. I ma portfel w kaczuszki. Byczku, ty nawet kraść ani porywać nie umiesz. Przykład, proszę bardzo. Kto wczoraj chciał ukraść babie pięć dych z portfela? No ty. I co się stało, gdy miała tylko stówę? Wydałeś jej resztę. Dobrze, że nie macie żadnego klubu tych swoich porywaczy. Powiem tyle, byłbyś gnębiony. Dlatego masz mnie dosyć, bo się czepiam. Dobrze, dobrze. I co, chcesz tak po prostu odejść? Zostawić mnie? Ale to ja byłam twoją pierwszą. Nieważne, kogo następnego porwiesz, i tak tylko mnie będziesz miał w pamięci. Oj, to twój kolejny błąd. Przywiązujesz się. No a co się działo wczoraj w nocy? Jakiś typ zaczepił mnie i chciał mnie porwać. A ty co? Awantura na całą chałupę. Bo zazdrosny. Co, pies ogrodnika komuś nie da, a sam nie weźmie, nie? Stary, ja tu czekam. Stygnę. Ja już korzenie tu zapuściłam. Zróbmy w końcu coś szalonego, no. Dwa miesiące w piwnicy i co? Nic. Nadal nie wiem, jak wygląda twoja facjata. Ty, może koszulki zróbmy? No dawaj, ja się zajmę hajsem, a ty całą resztą. Wyobraź to sobie, sztos koszulki. Byczku, robimy to.